Szanowni Państwo, mija rok budżetowy i pierwszy rok mojej kadencji. W związku z tym czas na pewne podsumowania i przedstawienie planów na przyszłość. Przed rokiem podzieliłem mój program wyborczy na 4 obszary. W taki też sposób przedstawię ich stopień realizacji. Moduł pierwszy. Mieszkania i budownictwo. W 2019 roku wynająłem wszystkie wolne mieszkania będące w naszych zasobach. Przygotowałem, a Rada Gminy podjęła uchwałę o sprzedaży 9 mieszkań. Sprzedajemy również działki budowlane, jak i rekreacyjne. Na bieżąco remontujemy gminne lokale mieszkaniowe. Przygotowujemy również inne lokale na cele mieszkaniowe. Były ośrodek zdrowia na rynku w Pszczewie i świetlice w Nowym Gorzycku i Silnej. W 2020 roku rozpoczniemy budowę budynku wielorodzinnego przy ulicy Kasztanowej. Zaprojektujemy też przyłącza na osiedlu Leśna Podkowa. Ważnym elementem jest poprawa warunków bytowych w mieszkaniach socjalnych. Moduł drugi. Bezpieczeństwo. Zrealizowaliśmy program nauki pływania dla dzieci. Zakonserwowaliśmy i wymieniliśmy hydranty przeciwpożarowe na terenie naszej gminy. Przed rokiem doświadczyliśmy tragicznych zdarzeń losowych. Podjąłem działania, aby hydranty i zasuwy na terenie naszej gminy były sprawne. Jesteśmy w trakcie realizacji zakupu nowoczesnej łodzi ratowniczej dla Ochotniczej Straży Pożarnej. Instalujemy i uruchamiamy monitoring na terenie gminy. Aktualnie zrobiliśmy to na rynku oraz na Placu Magdaleńskim. Zamontowaliśmy 25 latarni, w tym 10 solarnych. W przyszłym roku planujemy podobną ilość. Ulokowaliśmy 3 nowe wiaty przystankowe w Szarczu, Borowym Młynie i Stołuniu. Budujemy i remontujemy chodniki, instalujemy progi zwalniające, remontujemy wozy strażackie. Zabiegamy o poprawę zasięgu telefonii komórkowej oraz dostępu do internetu. Wystosowaliśmy pisma do wszystkich sieci komórkowych działających na terenie naszego kraju i otrzymaliśmy odpowiedź. Wydałem warunki budowy dla dwóch wież w miejscowości Silna, które znacznie wpłyną na poprawę jakości zasięgu telefonii komórkowej w Borowym Młynie. W niedługim czasie wydam również warunki budowy wież dla Stołunia, Poliska i Gorzycka. Firma Orange przyłączy ponad 200 mieszkań do szybkiego internetu. W przyszłym roku przygotujemy dokumentację instalacji świetlnych z modułami radarowymi dla Śmiechocina, Policka, Nowego Gorzycka i Pszczewa.
Planujemy zakup nowego wozu strażackiego i zabezpieczyliśmy w tym celu kwotę 250 tysięcy. Liczymy na duże dofinansowanie. Zakupimy aparaty tlenowe dla jednostek OSP i zaprojektujemy ścieżkę rowerową do Borowego Młyna. Moduł trzeci. Sport, rekreacja, turystyka i kultura. W mijającym roku ukończyliśmy budowę hali widowiskowo-sportowej z siłownią i salką fitness. Cieszę się, że od godziny 8 do 15 trzy klasy mogą jednocześnie w komfortowych warunkach ćwiczyć na naszej hali. Po tej godzinie wykorzystywana jest ona chociażby przez maluszki z Akademii Rejsa, nasz klub pszczewski piłkarski, ale też nieco starszą młodzież, taką jak ja. Panie z klubu seniora korzystają z salki fitness. Również młodzież wykorzystuje bardzo dobrze wyposażoną siłownię. Obniżyliśmy koszty funkcjonowania hali sportowej poprzez zatrudnienie pracowników z pieniędzy Urzędu Pracy. Ponadto w tym roku zakupiliśmy mobilny podest sceniczny za kwotę ponad 70 tysięcy złotych, dokonaliśmy remontu domu szewca za kwotę prawie 100 tysięcy złotych i przygotowaliśmy turystyczną aplikację wraz z tablicami informacyjnymi. Cały czas na różnych płaszczyznach współpracujemy z nadleśnictwami, Pszczewskim Parkiem Krajobrazowym, Kołem PZW. Utrzymujemy porządek na terenie gminy, zakupiliśmy zamiatarkę oraz znacznie zwiększyliśmy nakłady na utrzymanie dróg. Od przyszłego roku planujemy rozgrywki halowej Ligi Sołeckiej, przywrócenia miesięcznika Wieści Gminne, rozwoju oferty kulturalnej wszystkich świetlic wiejskich oraz ożywienia współpracy z lokalnymi twórcami. Moduł czwarty i ostatni, finanse i inwestycje. W 2019 roku remontowaliśmy świetlicę w Policku i Zielomyślu, usunęliśmy usterki świetlic w Nowym Gorzycku, Szarczu i Silnej, reklamowaliśmy usterki hali świetlicy w Policku, które zostały naprawione, dokonaliśmy zakupu gruntu pod dodatkowe ujęcia wody oraz wywierciliśmy dwie nowe studnie w Pszczewie i Gorzycku. Na bieżąco monitorujemy przebieg realizacji inwestycji. Negocjujemy w sprawie wytyczenia biegu linii wysokiego napięcia przebiegającej przez teren naszej gminy. Odwołaliśmy się od niekorzystnego dla nas wyroku w sprawie odszkodowania za niezagospodarowane grunty. W przyszłym roku poznamy ostateczny wyrok. Niestety gminie grozi bardzo wysoka kara. Planujemy wykup i przejęcie gruntów pod miejsca spotkań dla mieszkańców Janowa, Rańska i Borowego Młyna oraz pod plac zabaw w Śmiechocinie. Rozpocznie się również budowa wielorodzinnego domu przy ulicy Kasztanowej oraz budowa wodociągu do Borowego Młyna. Obie te inwestycje to strategiczne punkty programu mojego i klubu radnych. Cieszę się, że rozpoczniemy je w przyszłym roku realizować z bardzo dużymi dofinansowaniami.
Ponadto planujemy budowę chodnika na ulicy Kasztanowej, remont dawnej stołówki i przygotowanie nowego projektu pomostu na plaży. Bardzo istotną jest współpraca z powiatem w sprawie remontu chodników i dróg, w szczególności projekt drogi Pszczew-Szarcz-Stołuń. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu
spokoju, radości, miłości, ludzkiej życzliwości oraz wytchnienia w rodzinnym gronie. A nadchodzący nowy rok
niech nam przyniesie spełnienie marzeń oraz realizację przyszłych planów.